Zagrajnik TV.
Dzień dobry, witam na porannej kawusi w klimatach Heroesów. Z tej strony grajowy, zwany także jako Jędrzej Szweda Smok, albo na odwrót. Dzisiaj z kawką czarną, totalnie czarną, bez niczego, bez mleka, bez niczego, bez niczego, tylko z kawą i wodą. <laughs> Więc tak, witam wszystkich, słuchajcie, dzisiaj będziemy mieli wyjątkowo tematyczny live'ik poranny, już odpalam tutaj licznik. Tylko się przywitam ze wszystkimi może na początek, kto się tu pojawił, czyli jest Kordian Kastelik, jest Ania Dmoch, jest Delf, jest Ezeriasz, Adamo, Fazi, Makkobi, a także Bącki. I Quake 3, Quake 3, popełniam sport. No, Wojtasz. Siemanko Wojtasz! Pierwszy raz na żywo na live'ie! Miło mi, zawsze czytam komentarze Wojtasza, zawsze są mega miłe. Wojtasz w ogóle jest z nami od zawsze, to jest, słuchajcie, ja to wielu z was kojarzę bardziej niż wam się może wydawać. To zabrzmi trochę creepy, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele ników się przewija i bardzo wiele osób, szczególnie jak się uda kogoś na żywo spotkać, to już w ogóle jest super, albo w jakikolwiek sposób gdzieś z kimś pogadać, to tym fajniej się kojarzy ludzi. O, jest i Gamer Teusz, to taka propos ludzi, których poznaliśmy na żywo. Więc tak, fajnie Wojtasz, że jesteś i wielkie dzięki ci za twoje wsparcie od zawsze i całej reszcie życzliwych, dobrych ludzi także. I jeszcze tylko zanim przejdziemy do tematu tego odcinka dzisiejszego, którym jest Heroes, nowe Heroesy, to Wafelek Live napisał: ugrywam właśnie Danganronpę dzięki twojej recenzji, czy polecacie? Poznałem, aha, czy polecacie? Poznałem tę gierkę i się zakochałem, więc dziękuję. Oczywiście, że tak, siemanko Artur Groch, Danganronpa to jest złoto. Witam także Aglowala i dzień dobry Bącki. Tak, będziemy, słuchajcie, na Pyrkonie, staramy się być co roku, jeżeli tylko coś się dziwnego nie wydarzy, żebyśmy być nie mogli. Dobra, słuchajcie, więc przejdźmy może do... Tak, my to już ciebie spotykamy zawsze i wszędzie, na każdym evencie, to jest super. Więc to jest naprawdę fajnie mieć tak z wami kontakt. Dobra, słuchajcie, dzisiejszy news, który myślę zajmie nam dzisiaj całość tego naszego Zagrajwika, dlatego, Boże, Zagrajnikowej kawy. Oczywiście. Mam nadzieję, że macie kawkę, napiszcie, że macie. To słuchajcie, będzie związane z muzyczką, jaka leci w tle. Mianowicie, obejrzałem sobie, słuchajcie, materiał wrzucony wczoraj pod tytułem Heroes wracają, wszystko co wiemy o Heroes of Might and Magic Olden Era. Bardzo fajny materiał TV Gry, no w ogóle nie dałem łapki w górę, więc daję. Kto nie widział, polecam.
Wracam z urlopu i tak.
Nie będziemy go tutaj oglądać w całości, w ogóle nie będę włączał dźwięku, bo już tu widziałem. Tak więc no, nie ma to sensu. Natomiast polecam tym, którzy jeszcze nie widzieli, chociaż pewnie większość z was kojarzy dobrze.
Ubisoft zapowiedział zupełnie nagle i nieoczekiwanie nowe Heroesy. Niech sobie to może leci w tle. Heroesy pod tytułem Olden Era, które są, i to jest spoko, uważam, że na wstępie, są one prequelem de facto dla Heroesów 3. Czyli... O, siemanko, także Wojtek Spychała, dzień dobry! Dzień dobry. Czyli słuchajcie, skoro jest to prequel, już na wstępie muszę to powiedzieć, daje to mandat Ubisoftowi, czy raczej studiu, które to robi na zlecenie Ubisoftu, o czym potem jeszcze pogadamy, daje taki mandat, żeby ta gra była takim oczywistym nawiązaniem do Heroesów 3 na każdej płaszczyźnie. Ponieważ, no jest to oczywiście, wiecie, taki wytrych, nie? Jest to oczywiście fabularny prequel. Ja tam szczerze, przyznam szczerze, jakoś nigdy specjalnie nie śledziłem fabuły w Heroesach 3, nie wiem jak wy. W ogóle w Heroesach. Oczywiście przechodziłem kampanię i to było ok, ale to nigdy nie było dla mnie najbardziej istotne. Najbardziej istotne było dla mnie mianowicie gameplay tej gry i taka możliwość w sumie grania sobie w pojedyncze scenariusze. Więc powiedzmy, to dla mnie nie jest jakoś mega ważne, że to jest fabularny prequel. Natomiast tym, co jest ważne, to to, że ta gra, przez to, że jest tym fabularnym prequelem, przez to, że, przynajmniej tak to rozumiem, przez to, że właśnie ten wytrych jest użyty, ta gra będzie mogła na każdym kroku nawiązywać do Heroesów właściwie no na każdej płaszczyźnie. Tą taką główną, pierwszą, najważniejszą jest oczywiście płaszczyzna wizualna, bo tu na przykład widzimy od razu Smoczą Utopię. Widzimy po prostu, że ona wizualnie będzie po prostu Heroesami 3, tylko że na współczesnym silniku. O, do grafiki jeszcze przejdziemy, ponieważ wiem, że to też budzi kontrowersję już na wstępie, mianowicie to, czy ta grafika nie jest na przykład zbyt przestarzała, więc o tym jeszcze dzisiaj też pogadamy. Ale widzimy, słuchajcie, ikonki na mapie świata gry są dosłownie wyrwane z... Oczywiście nie wszystkie, bo są też jakieś nowe, ale tutaj mamy też, słuchajcie, ten wodospad chyba bodajże, gdzie dało się chyba Pegazy brać, nie pamiętam, że co tam było, albo tam jakieś pieniążki były. Tutaj mamy Smoczą Utopię, to na pewno to jest młyn, tutaj, słuchajcie, jest obelisk z XP-kami, więc no wizualnie i na każdym innym polu ta gra będzie miała ten taki mandat, taką możliwość czerpania wszystkiego to, co znamy z Heroesów 3. Mogą sięgnąć po cokolwiek tylko chcą, tak? I nikt nie będzie się czepiać na takiej zasadzie, o kurde, ale lenistwo, ale fuszera, mogli zrobić coś nowego. Znaczy oczywiście i tak będziemy się mogli czepiać i to będzie jak najbardziej wskazane, żeby się czepiać, jeżeli coś nam się nie będzie podobać, ale będzie miało to uzasadnienie, że ta gra będzie tak bardzo sięgała do Heroesów 3, które wszyscy kochamy, nie? Jakby wiecie, to był odwieczny problem Heroesów innych niż trójka, kolejnej części. Jak to ugryźć? Jak ugryźć tę serię? Bo z jednej strony wszyscy chcą Heroesów 3 i o tym przekonaliśmy się bardzo dosadnie przy okazji już premiery Heroesów 4, kiedy gracze narzekali na wiele nowości, bo Heroesów 4, które dzisiaj uważam za bardzo dobrą grę i mega ją polecam, mam z nią fajne wspomnienia, w dniu premiery, jak wiemy, były uważane za... Znaczy, spotkało się z takim kiepskim przyjęciem. I oczywiście ona miała pewne, powiedzmy, ta gra powiedzmy, pewną pulę problemów obiektywnych, na takiej zasadzie, że gra po prostu czasami nie działała, że pewne rzeczy działały źle, bo było sporo kłopotów technicznych, ale jakby te wszystkie odejścia od formuły i od tego, co znaliśmy z trójki, na przykład bohaterowie walczący na polu bitwy, albo jednostki poruszające się bez bohaterów, albo nielinearny rozwój miasta, czy też chociażby nawet inna oprawa graficzna. To były rzeczy, które były mega subiektywne i tak naprawdę uważam, że z perspektywy czasu, gdybyśmy mogli to ocenić, zbyt surowo gracze w tamtych czasach podeszli do czwórki. No ale i potem właśnie na fali tego powstała piątka, która z kolei, to wiecie, wahadło się odchyliło, która bardzo do trójki nawiązywała, ale jednocześnie robiła dużo swojego. No, studio robiło, znaczy grę robiło studio Nival, które dzisiaj wprawdzie już nie wiem, czy cokolwiek tam jeszcze istotnego tworzy, ale stworzyło wiele dobrych gier i piątka też była fantastyczna. Rosyjskie studio, co ciekawe. Nie wiem, jak tam wygląda ich w obecnej sytuacji wojennej też rzeczywistość. Ale w tamtych czasach robili świetne gry i Heroes piątka to mimo tego, że nawiązywała na wielu płaszczyznach do trójki, to jednak wnosiła mnóstwo swojego. Potem ta seria już tak trochę szła, wiadomo, bez jakiegoś wyraźnego celu. O, dzień dobry, Bad Potato. Największy problem każdej części Heroesów, które nie były trójką, to to, że nie były trójką. Tak, no ale piątka właśnie nie była. Natomiast chodzi o to, że potem właśnie często ludzie wracali do, przy okazji każdej kolejnej części, wracali do tego tematu Heroesów 3 i nieuchronnie pojawiały się te porównania i wiecie, te gry nie były Heroesami 3, jakby każda zmiana była uważana za udziwnianie na siłę. Z kolei gdyby tamte gry, ta szóstka i siódemka zbyt jawnie nawiązywały do trójki, to pewnie byłyby oskarżone o taki autoplagiat i takie, powiedzmy, lenistwo twórców. O co pewnie będą oskarżani twórcy Olden Era, aczkolwiek uważam, że no właśnie, tutaj mamy ten glejt, mamy to takie, oni mają to upoważnienie do tworzenia gry, która tak bardzo nawiązuje do trójki. Co mogę powiedzieć o tym, co dotąd mogliśmy zobaczyć? Ja już ten film widziałem, więc tam też chyba był jakiś pokaz na Gamescomie, wydaje mi się, tych Heroesów. Bardzo mało w ogóle mediów i redakcji na świecie poruszyło ten temat. Właściwie CD Action, no, które jest takim, powiedzmy, polskim ambasadorem Heroesów już od dłuższego czasu. TV Gry, które dalej jest jednym z największych, najbardziej znaczących redakcji growych w Polsce. Wiedziałem, że jeszcze chyba jakaś niemiecka redakcja dostała większy gameplay, bo nie ma oficjalnego gameplayu, jest tylko oficjalny zwiastun, który trwa niecałą minutę. I chyba jakaś czeska czy coś. Czyli te kraje, gdzie ta seria była zawsze najbardziej, powiedzmy, taka poważana, nie? Bo to wbrew pozorom nie był hicior jakiś mega światowy Heroesi, tylko oni się odnaleźli i trafili na grunt w kilku krajach, nie? Między innymi w Polsce, też w Niemczech, no w Rosji oczywiście, bo tam jest cała ta scena moderska. Było tych parę krajów, gdzie wszyscy gracze po prostu uwielbiali Heroesy, ale nie był to cały świat. Więc obejrzałem sobie ten zwiastun, znaczy te wrażenia i po pierwsze tutaj padła trafna myśl gdzieś na końcu, z którą też od razu miałem taką myśl na samym początku, że jako, że tę grę robi małe studio na zlecenie i to studio mało znane, czekajcie, zobaczę sobie tych Heroesów, Heroes Olden Era Steam. O Boże.
Steam. Oni chyba mają już stronkę, nie? Tak, robi to studio Unfrozen, które słynie nie wiadomo z czego w ogóle, z niczego. Ja w ogóle ich nie kojarzę. Oni stworzyli, słuchajcie, grę Iratus Lord of the Dead, która jest nawet dobrze oceniana, bo ma tutaj 85% pozytywnych opinii. I nawet widzę, że okej, to jest taki troszkę klon Darkest Dungeon, <clears throat> ta gra. Tak, więc to może dobrze, tak, to jest totalnie klon Darkest Dungeon, więc to może dobrze o nich świadczyć. Współpracują z Daedaliciem dotychczas. Ja lubię tego wydawcę. Daedalic wydał jej dużo dobrych gierek, więc to też jest dobry sygnał, że dotychczas współpracowali z nimi. Studio też bodajże pochodzi z Rosji, słyszałem, ale nie jestem pewien. Jak to sprawdzić? Studio Games. Sprawdźmy to. Unfrozen. Dzisiaj tak troszkę chyba ryzykownie współpracować ze studiami z Rosji, które dalej są w Rosji. Tak sobie myślę, że to jest coś o nas? Company? About us? A, Serbia, a nie, Unfrozen. Ciężko powiedzieć. Czy współpracują na tym? No nieważne, słuchajcie, to jakby dla mnie aż tak narodowość twórców gier nie jest aż tak ważna, więc jakby to w sumie nie ma aż takiego dużego znaczenia, skąd oni są. Jeżeli Ubisoft ich wybrał, to miał ku temu powód. To też, słuchajcie, jakby wiem, że teraz jest taka moda na hejcenie Ubisoft na każdym polu, nie? Że Ubisoft jest najgorszy i tak dalej, ale mieli nosa w wielu przypadkach, to oni wybrali Nivala, jakby dlatego, że Nival wcześniej robił Etherlord, czyli też grę taką Heroesopodobną. Tutaj myślę, że wybrali to studio, po pierwsze, bo jest tanie, a po drugie dlatego, że jednak stworzyli pewnie tanie, tańsze od jakiegoś wielkiego studia, które ma wielkie uznanie, nie? A po drugie dlatego, że stworzyli grę, która gdzieś tam także pewne doświadczenia z tej gry można przekuć na Heroesy. No i jaka jest ta myśl? Tak, Daedalic wydało, a nie stworzyło, nie? A Jezus, a może oni stworzyli rzeczywiście. Ale dużo dobrych gier wydali jednocześnie. Barotrauma, nie, no dużo dobrych gier wydali Daedalic, więc tutaj Inkulinati, nie, dużo dobrych gier wydali. Więc, ale stworzyli także Golluma. Oni obecnie zajmują się już tylko wydawaniem gier. Oni już nie tworzą gier, tylko je wydają. Więc tutaj spoko. Pod tym względem jakby myślę, że nie ma co się obawiać. Ale chodzi o to, że obecnie wiadomo, że ten Daedalic nie ma żadnego związku z tymi Heroesami, nie? Natomiast o co chodzi z tą myślą, dokończę tylko. Chodzi o to, że wiecie, to jest cały ten projekt Heroesów obecnie, o którym za chwileczkę powiem o moim stosunku do tego projektu, jest taki mega bezpieczny, bo wydajemy grę na podstawie Heroesów 3, która wygląda jak Heroesy 3, która ma prawo, dostaje glejt do sięgania po cały jakby rezerwuar zawartości, asetów, wszystkiego, co ma związek z Heroesami 3, pewnie nawet muzyka tam będzie z Heroesów 3, albo jakieś kawałki, które tam się przemkną, bo podejrzewam, że nawiążą współpracę znowu z tymi samymi kompozytorami, więc fajnie, gdyby tam były takie aranżacje tych utworów klasycznych, wręcz zajebiście by było.
Więc to jest takie trochę pójście na łatwiznę, jest to bezpieczny projekt, tak? Robimy grę, która de facto jest Heroesami 3, tylko że w nowych fatałaszkach. Zajmuje się tym studio, które jest mało znane i niezbyt uznane, więc pewnie też jest tanie, więc jeżeli to wyjdzie, to super, to jest mega profit, ale jeżeli nie wyjdzie, to ryzyko było niewielkie, ryzyko finansowe, ponieważ no jakby, wiecie, no studio jest małe, tak? Więc jest to takie mega bezpieczne podejście. I jeżeli to siądzie, to wiadomo, być może potem dzięki temu marka wróci do łaski, będzie kontynuowana i jakby Heroesy znowu odzyskają tę swoją dawną chwałę, nie? I to uważam podejście, ktoś może powiedzieć, że jest to mega wyrachowane podejście Ubisoftu, w ogóle Ubisoft najgorszy, bo wszystko kalkulują i tak dalej. Po pierwsze, uważam, że Ubisoft po raz kolejny od dawna, znaczy od dawna, od niedawna, pokazuje, że sięga po sprawdzone marki. Czyli mieliśmy już odkurzonego, słuchajcie, o, Karol Nowak jest też wspierającą 26 miesięcy. Woo! I mówi, że Heroes 3 HD podejście NT. Za chwileczkę się tego odniosę, bo ja wręcz jestem troszkę jednak bardziej entuzjastycznie nastawiony. Chodzi o to, że odkurzyli nam Prince of Persia i to w paru wydaniach i wygląda to spoko. Pojawiła się zajawka odkurzenia Raymana, ponieważ pojawił się w DLC do Królików. Teraz, słuchajcie, mamy Heroesy. Wiadomo, że jest to takie bezpieczne, to nie jest taki skok na głęboką wodę, to nie są totalnie nowi Heroesi z nowymi mechanikami i tak dalej, ale w sumie to już przerabialiśmy troszkę przy szóstej, przy siódemce. To jest bezpieczne podejście, myślę, że fani by tego właśnie chcieli. Ktoś powiedziałby, że w sumie po co robić grę, która jest taką rearanżacją Heroesów 3, skoro są Heroesy 3 i radzą sobie świetnie, tak? Bo przecież dawno Heroesy 3 nie miały się tak dobrze, po tym kiedy wyszedł kolejny zamek do nich i kiedy są tak dobrze łatane przez fanów i kiedy fani już rozgryźli w ogóle kod źródłowy tej gry i doskonale sobie radzą z jej rozwijaniem, to po co w sumie nam gra, która jest takimi Heroesami 3, ale lepszymi? Można by tak powiedzieć, ja uważam, że zawsze dobrze, kiedy coś się dzieje, kiedy jest ruch w interesie, kiedy próbuje się podejść do tematu. Oczywiście jest to bezpieczne, jest to robione tanim kosztem, jest to robione bez takiego, bez jakby zminimalizowaniem ryzyka, powiedzmy, ale i tak uważam, że dobrze. I tak uważam, że dobrze, bo no nie wiem, no może to będzie właśnie impuls, żeby zapoczątkować nową markę, a moim zdaniem, i właśnie przejdę w końcu do moich opinii na ten temat, wygląda to mega dobrze. Przede wszystkim grafika wygląda bardzo ładnie. Wiem, że ludzie narzekają, że jest bardzo prosta, że zbyt nawiązuje do grafiki Heroesów 3. Moim zdaniem wygląda rewelacyjnie. W sensie tak bym sobie wyobrażał grafikę z Heroesów 3 współcześnie. Jest niby całkowicie w 3D, ale jak to się zatrzyma ten ekran i nie rusza się, jakby nie ma tej paralaksy ruchu, to wygląda to dosłownie jak grafika 2D. Poza tym, że są te wszystkie płynne animacje, więc graficznie wygląda to przepięknie. Jeżeli muzyka będzie nawiązywała do klasyków, też się będę jarał. Dużo zaszło fajnych zmian na polu walki, dlatego że teraz każda takich uwspółcześniających, ale jednocześnie, no wiecie, podstawa pola walki jest taka, jak znamy ją od zawsze. Wygląda to dokładnie jak walka w Heroesach 3, tak na pierwszy rzut oka.
Są heksy, są przeszkody, jednostki wyglądają podobnie, jest podobna skala zachowana. To nie jest na przykład to, co było w piątce, że było przejście na kwadraty. Tutaj mamy totalnie wszystko w heksach i wygląda to jak w Heroesach 3, a jednak będą fajne pewne zmiany, znaczy tak brzmią na fajne, czyli między innymi możliwość jakby unikatowe zdolności dla każdej jednostki w walce, dla każdej jednostki, nie? Każda czymś tam będzie się cechować. To też było w piątce, ale potem jakby ten temat został zarzucony. Tutaj każda jednostka będzie mogła wykorzystywać te zdolności, to jest też ważne, dopiero po naładowaniu jakiegoś tam paska, czyli nie od razu i niektóre tylko raz. Co jest spoko, dlatego że no, to nadaje jakiejś głębi walce. Jeżeli są jakieś skille jednorazowe raz na walkę, to musisz naprawdę dobrze się zastanowić, kiedy chcesz tego użyć. I to mi się bardzo podoba. Więc to jedno. Dwa, czary mają być ulepszane w jakiś sposób, mają być rozwijane. Ma być dosyć zaawansowana możliwość personalizowania swojej postaci, robienia jej buildów, więc to też fajnie brzmi. Więc mamy z jednej strony te Heroesy 3 taką podstawę, jaką wszyscy znamy od zawsze i totalnie znamy ją od zawsze, bo to wygląda jak Heroesy 3, a jednak będzie dużo takich małych zmian quality of life, które brzmią dobrze na ten moment. Plus mamy studio, które niby jest początkujące, ale coś tam już zrobiło. No nie wiem, dla mnie wygląda to dobrze. W sensie, powiem tak, ja jestem zdania, że im więcej powstaje gier, nawet żerujących na nostalgii, w ogóle ten Boże, tylko ten efekt, kiedy odkrywasz mapę i się wypala jakby ta krawędź mapy, to jest przepiękne, muszę tylko powiedzieć. W każdym razie, moim zdaniem, słuchajcie, im więcej jest ruchu w interesie, im więcej powstaje gier, tym lepiej. Nawet jeżeli wydaje się, że żerują na nostalgii, nawet jeżeli wydaje się, że to jest taka trochę kanibalizacja własnej serii, tak? No bo jakby już to widzieliśmy, to i tak, w mojej opinii, dobrze, bo wiecie, możemy dostać dobrą grę. Istnieje poważne ryzyko, duża szansa powiedzmy, nie ryzyko, duża szansa, że dostaniemy grę, która będzie dobra. Która no nawiązuje, wiecie, no jest zrobiona bezpiecznie, więc myślę, że wszystko to, co się tylko da, będzie czerpane z Heroesów 3. Na wypadek, gdyby coś miało nie wyjść, to gdyby zawsze była jakaś taka decyzja, czy zrobić to albo to. A okej, zróbmy tak, jak było w trójce, bo to się sprawdziło, będzie git, nie? Jeżeli nie mamy pewności, że coś będzie dobre, to może nie kombinujmy zbytnio. Taka będzie, podejrzewam, filozofia stojąca za powstawaniem tej gry. Więc ona raczej będzie dobra. Jeżeli nie nastąpi jakiś przedziwny zrządzenie losu i nie zaczną dziwnie eksperymentować, to wydaje mi się, że będzie dobra, szczególnie, że Ubisoft, wbrew temu, co się mówi, ma takie poczucie, daje więcej kreatywnej wolności swoim studiom niż zwykło się mawiać. Tak mi się wydaje. Nie mam na potwierdzenie tych słów nic poza moją własną obserwacją. Więc jakby, słuchajcie, istnieje duża szansa, że dostaniemy grę, która będzie dobra, natomiast jeżeli będzie zła, to nic się nie dzieje, bo przecież nie musimy jej kupować, nie musimy w nią grać, nie musimy w ogóle, możemy tylko zobaczyć sobie recenzję i stwierdzić, okej, ale wyszła lipa, nie gram w to, do widzenia. Możemy na przykład, nawet jeżeli gra będzie świetna, ale będzie za droga, nie kupić jej na premierę, grać sobie w tym czasie spokojnie w Heroes 3 i dobrze się bawić. A jak stanieje, a będzie jakaś przecena, gry Ubisoftu często wpadają dosyć szybko w wyprzedaże, to dopiero wtedy sobie w nią zagrać. Więc jakby, wiecie, Nic nie tracimy my jako gracze. A możemy zyskać nie tylko świetną grę, która będzie nawiązywała do klasyka i może wskrzesić serię na tyle, że kolejna część, czyli Heroesy 8, będą już czymś zupełnie nowym. I może to studio dzięki temu, jakby wiecie, zabłyśnie, bo też się śmialiśmy, pamiętacie, ja byłem taki mega niepewny względem na przykład Hogwarts Legacy, które tworzyło studio Krzak Avalanche. Okazało się, że nasze podejrzenia były niesłuszne. Więc możemy zyskać świetną grę i restart serii, czy na wskrzeszenie serii, a jedyne, co możemy stracić, to, nie wiem, no wiecie, ta seria tak już bardziej martwa nie będzie. Heroesi, pomijając to, co robią moderzy z trójką, są martwi, więc bardziej się już ich nie da zabić. W związku z tym my, jako gracze, no nie stracimy nic tak naprawdę, a możemy zyskać dużo. Ja osobiście jestem urzeczony tą oprawą, bardzo mi się podoba i uważam, że to jest mądre posunięcie Ubisoftu. Taki prequel, możliwość sięgnięcia po całe, wszystko co dobre z Heroesów 3, jakby bez takiego posądzenia autoplagiat, no bo w końcu to prequel, to jest bardzo mądre posunięcie Ubisoftu. Uważam, że nie wiem, no jaram się, jaram się, jaram się. Nie wiem jak wy, ale ja się jaram. Najwyżej będzie kiepska gra, a może być dobra, a jeżeli ta gra wyjdzie, to oby ona wyszła także na Switcha, bo ta gra na Switchu to byłoby złoto, po prostu to już w ogóle, albo na Switcha 2. Chociaż uważam, że ta grafika jest spokojnie jest taka, że dałoby się upchnąć na Switchu. Więc w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o moją opinię. Jakby, no nie wiem, może okazać się, że jak zwykle się zbyt jarałem i będzie lipka, ale podoba mi się i nie wiem, no najwyżej nie wyjdzie. No i co z tego? No to, wiecie, nie preorderujcie, nie kupujcie przed premierą, nie kupujcie zanim wyjdą recenzje i poczekajcie sobie jeszcze dla pewności, jak nie ufacie recenzentom, na recenzje graczy i wtedy się okaże. Najwyżej będzie słaba gra, a może będzie dobra i tego wam i sobie życzę jako fan Heroesów i myślę, że takich fanów Heroesów także jest tutaj dużo, dużo, dużo no w Polsce i na tym live'ie także. Dobra, w tym miejscu słuchajcie, kończę. Tyle w kwestii. Polecam zobaczyć sobie materiał TV Gry na temat tej gry. Jest też materiał CD Action. Gdybyście chcieli dowiedzieć się takich bardziej uporządkowanych myśli, a ja tymczasem zbieram się i idę robić, słuchajcie, inne rzeczy. Niedługo będzie więcej filmów. Dzisiaj będzie nowy film na kanale. No. Cieszę się, że byliście ze mną. Miłego dnia. Papatki. Do zobaczenia. Cześć!